Słuchajcie, siedzę sobie przed momentem na ławeczce, przeglądam Facebooka, inne socjale, co wy tam ode mnie chcecie dobrego. I nagle do mnie dotarło, policzyłem, policzyłem, nawet do mnie dotarło, że od sześciu kilometrów jestem na co naprawdę już na drugiej części mojego camino. Także cokolwiek by nie pisało na tabliczkach, cokolwiek by się nie działo, nie uwierzę. Do Camino z Polski jest maksymalnie trzy tysiące pięćset kilometrów, więc jestem na drugiej połowie. Teraz już będzie tylko z górki. Tak jak tutaj. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Zanim się oficjalnie przywitał, chciałbym pokazać jezioro Genewskie. Z tamtej strony już jest Francja. Jest to olbrzymie jezioro. Sprawdźcie w Wikipedii po prostu jak bardzo, jak bardzo ono jest duże, ale jest po prostu gigantyczne. I my wzdłuż tego jeziora dzisiaj idziemy do miasta na N, którego jak zwykle nazwy nie potrafię wymienić, ale ono tam na mnie czeka i czeka na mnie dzisiaj również wspaniały wypoczynek pod dachem. Także pędzimy tyle, ile po prostu pary jest w nogach. A tymczasem, mimo że to nie jest godzina szósta, bo oczywiście wczorajszy wieczór zakończył się jak to u Polaków późno i sympatycznie, także nie wstaliśmy o godzinie czwartej, tylko dużo, dużo później. No i nadrabiamy przebitki z jeziora Genewskiego. Duże, olbrzymie, olbrzymie jezioro. Słuchajcie, robię to, bo oczywiście technologia zawodzi wtedy, kiedy jest najbardziej potrzebna. Nie mogłem się z żoną na naszym firmowym spotkaniu porannym połączyć, bo siadło. Teraz też cały czas mieli, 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 więc wszystko związane z social mediami niestety, ale nie działa. Więc już sam nie wiem co, gdzie powiedziałem i, i nie wiem, czy się nie powtarzam, no ale, no ale tak to, tak to po prostu jest. Czasami siada wszystko. Jak już chciałem nagrywać tutaj u siebie na kamerce, się okazało, że siadła bateria. No po prostu jak nie urok, to sraczka, jak to mówią. Także gdybym się powtarzał, to najwyżej e, wytniemy, ale bardzo, bardzo dziękuję Marcie za gościnę, za wszystko, za pokazanie tego jeziora e, genewskiego i, i za te długie rozmowy Polaków. Było naprawdę super. I oby więcej taki, takich Mart na szlaku, żebyśmy mogli sobie spokojnie, fajnie pogadać i zrobić jakieś takie przepyszne jedzonko. Ktoś by mi zrobił, to jest właśnie to. Więc to jest bardzo ważne i uwierzcie mi, jeżeli ktoś tego nie doświadczył, a zakładam, że większość z was nie doświadczyła, zupełnie inaczej się idzie, zupełnie inaczej się wstaje. W momencie, kiedy jesteście najedzeni i to zdrowo najedzeni, jeżeli mieliście bezpieczną noc pod dachem, niż jeżeli zjecie cokolwiek, jeżeli niż, niż mielibyście zjeść cokolwiek i spać w hamaku, nawet najwygodniejszym i w środku lasu. Zupełnie dwie różne bajki. Ale myślę, że oglądając tą moją wyprawę, to już o tym wiecie, a ja po prostu się tylko przypominam. Mnóstwo ludzi biegających jest tym deptakiem, ale nie dziwię się, mimo że pogoda jest taka, że po prostu do aktywności nie zachęca, to jeszcze umówmy się, że wiatr od jeziora jest taki sympatyczny, z przyjemnością się po prostu idzie. Czuję się człowiek jak nad morzem. Co tu dużo mówić. Idziemy dalej, szukając zasięgu.
Jak? A słuchajcie, zobaczcie, co tam stoi w porcie. Kurczę, chciałbym go zobaczyć pod pełnymi żaglami, jak w sumie. Takie jednostki mogą pływać po tym jeziorze, bo to po prostu jest olbrzymie jak Zatoka Gdańsk, może i większe, ale jest, generalnie jest gdzie pływać. Oj, słuchaj, straszliwie gorąco jest, ale za to przepięknie tutaj. W ogóle mam cały dzień, słuchajcie, no, nawet nie wznowiłem, bo po co? Nie wznowiłem nawet na zegarku przez ostatnią godzinę tyle, ile wszedłem. Trudno, trzeba będzie to jakoś policzyć. Doszedłem do następnego miasta, nawet nie wiem jak zwykle jak się nazywa, ponieważ od samego rana mam cały czas telefony, coś się dzieje, kimś trzeba coś załatwić, no i, i działamy, tak? Także teraz mogę sobie swobodnie troszeczkę pofilmować, pooglądać i mieć niezmąconą uwagę na to wszystko, co się tu po prostu dzieje. Ale jestem spocony jak ten pies po prostu. Ale tak idę sobie, rozmawiam przez ten telefon i nagle pani mówi dzień dobry. Jak się ucieszyłem. O, pani mówi, że też się ucieszyła, usłyszała polską mowę, tak było jej jakoś tak milej. Dobra, jakiś zamek tu przede mną. Jakiś piękny hotel. W takim klimacie. No dobra. I ludzie sobie żyją. Dobra, mieliśmy im iść prosto, ale słyszę jakaś muzyka, a jak muzyka śpiewanie, a jak mówią, gdzie słyszysz śpiewanie, tam dobrzy ludzie są, więc idziemy zobaczyć ten rynek. Co tu też dobrego. A jesteśmy w miasteczku, w którym pisze się Morges, ale jak się czyta, to mnie naprawdę nie pytajcie. Jest targ. Klimaty, które oczywiście bardzo lubię. A kupisz wszystko, mydło, powidło, rybki, inne owoce morza, ojej. Hm. Pan z olejami, mydła marsylskie to w takiej ilości, że warzywniaki olbrzymie. Generalnie się cofiemy, cofamy, cofamy, cofamy się w tył, jak to mówią. Ale to dobrze. Idziemy, idziemy zaś do tamtego kościoła, potem wrócimy, ale wydaje mi się, że to będzie dobrze spożytkowany kilometr w jednym, kilometr w drugim. To miasto mi się podoba. Sery, słuchajcie, mięsa. Tutaj lokalna nasza Maja. Kolejne świeżo tłoczone oleje i, i oliwki. I biorzeczy. Fajny targ. Za chwilę będziemy tędy wracać.
Widoczność znowu taka, że nic nie widać, ale lepiej tak, bo przynajmniej, wiecie, jest gorąco, ale słoneczko aż tak nie parzy od góry, więc da się iść. To idziemy dalej. No jak fajnie, słuchajcie, część szlaku bierze przez plażę, tutaj przyciąga mnie bezpośrednio, ale co fajnego, mówiłem, że to jezioro jest jak morze. Zobaczcie, tu jest mnóstwo muszelek wszelkiego rodzaju. Idzie się po muszelkach, byłoby co zbierać. Podobno cały dzień mam tak mieć, taką cudowną pogodę i taką cudowną ścieżkę. Super. Tak się żegnamy z, ze Szwajcarią. Bardzo mi to odpowiada. Trochę tak jakby się wydmami szło nad Bałtykiem, podobny klimacik. I w ogóle chciałbym powiedzieć, że po pięćdziesięciu czterech dniach chudłem siedemnaście przecinek cztery kilograma i to, że ten wynik jest siedemnaście przecinek cztery, a nie dwadzieścia czy dwadzieścia cztery zawdzięczam, wydaje mi się przede wszystkim cudownym naszym, naszym Polakom, którzy mnie gościli tutaj na obcej ziemi, bo ci mnie zawsze dokarmiali. Dokarmiali mnie na tyle skutecznie, że od poprzedniego ważenia spadłem tylko kilka kilo, nie kilkanaście. To jest po prostu piękne. Ale jak tak dalej pójdzie, to z ponad studziesięciokilowego Polaka wróci jakaś osiemdziesięciokilowa chudzina. Już na mnie wszystko wisi, jakby to powiedzieć. Nie robi to mi jakiegoś większego problemu. O, już myślałem, że będzie nam przyjemność tym dane, ale nie, szlak idzie sobie dalej. To, że znowu idę wśród winnicy jest jedno, ale to, że wydaje mi się, że przede mną idzie mężczyzna z kobietą, plecakami, a na plecaku mają przywieszone muszle, to by oznaczało, że nie jestem jedynym, który idzie do Santiago. Złapiemy, dopytamy, czy to prawda, czy nie. Zaraz się wszystko wyjaśni. Słuchajcie, chyba się do temperatur przyzwyczaiłem. Przed chwilą spojrzałem na termometr taki duży. W cieniu sobie wisiał bramę, dwadzieścia dziewięć stopni. A ja nie narzekam i mnie to nic a nic nie męczy. Jedzenie fast foodów jest tutaj niezmiernie rzadkie. Przed chwilą pokazałem wam panią, która z McDonalda coś miała. Ja przez całą Szwajcarię widziałem naprawdę kilka McDonaldów, nic więcej i tak innych fast foodów. Tego po prostu nie ma, ludzie tego unikają tutaj i próbują iść na miarę normalne rzeczy. A bardzo często jest tak, że ludzie wychodzą czy tu nad jeziorko, czy tam na ławeczkę z własnym jedzeniem przygotowanym i w, w tych w pudełeczkach, ewentualnie półprodukty do połączenia na jednym talerzu. Przynoszą te swoje talerzyki i po prostu spożywają na świeżym powietrzu jedzonko. Nie kupione, nie, nie wiadomo jak przetworzone, tylko bardzo często widzę tych ludzi, którzy jedzą tu naprawdę dobrze. Być może tylko tych widzę. Nie wiem, przyjmuję do wiadomości, że widzę tylko ułamek rzeczywistości, ale ten ułamek rzeczywistości bardzo mi się podoba i okazuje się, że tak można. A nawet powiedziałbym, że tak trzeba.
Normalnie góry, jeziora, lasy. Szwajcaria i pola. Wiecie, sytuacja wygląda tak. Od dosłownie kilkudziesięciu minut jakaś taka dziwna cisza była. No już wiedziałem, że będzie padać. Jak lunęło, to lunęło. No i teraz tak. Na razie poczekamy, nie będziemy szli, może to przejdzie. A w międzyczasie zrobimy sobie coś do jedzonka, bo jesteśmy przecież głodni. To jest świetny moment na to, żeby coś zjeść, nie? Tak sobie przynajmniej myślę. To robimy jedzonko. Zapomniałem dodać jeszcze jednej rzeczy. Mam dwie karty z roamingiem na Szwajcarię. Obydwie nie mają tu zasięgu. Po prostu jestem odcięty od internetu w stu procentach. Co zrobić? Trzeba to przeżyć. Idziemy pod górkę, wśród winogron. Z YouTube'a sobie lotka słuchamy i zaśpiewam się tutaj. Ech, jeszcze trochę chodzenia dzisiaj jest. Trochę chyba dzisiaj nie doceniłem ten dzień, bo wydawało mi się, że będzie prosto i przyjemnie. A tu się okazuje, że no delikatnie się pobłądziło, ale to tam nic wielkiego. Deszcz lał, sieć mi padła, znaczy dwie sieci, jak już mówiłem. Więc wszystko złego na jednego. No a teraz moja gospodyni o osiemnastej trzydzieści będzie na mnie czekać w umówionym miejscu, a ja patrzę na mapę, no i gdybym szedł normalnie drogą, to, to tam mam szansę być przed osiemnastą trzydzieści. Także nie ma co nawijać. Trzeba się po prostu rozglądać za tymi pięknościami, które tu są. Wziąć dwa kijki do ręki i słuchajcie, jak to się mówi, napierniczać, nie? Bo tu żartów nie ma. No nie pozwolimy przecież gospodyni czekać na siebie. Lecimy. Ale w ogóle bardzo podoba mi się teraz ten teren też. Aż żałuję, że nie dałem sobie troszeczkę więcej czasu. Przydałoby się też kilka ładnych franków na zbyciu, żeby sobie tam usiąść, wypić kieliszek tego wina miejscowego. Ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I tyle. I walimy dalej. Zobaczcie, jakie urokliwe te uliczki. Oj, będę za tym tęsknił.